Dzień dobry, witam Was w piątym dniu naszego Vlogmas. E, dzisiaj poranek mamy zdecydowanie spokojniejszy niż wczoraj, a to dlatego, że mm, to dzisiaj mój mąż odwoził Olka do szkoły, a nie ja, więc na spokojnie mogłam, wiecie, zorganizować sobie poranek. E, I w sumie cały czas go organizuję, bo jeszcze jak widzicie nawet jestem w piżamie do karmienia. E, nakarmiłam Juleczkę, ogarnęłam ją i teraz próbuję zorganizować nam tutaj rzeczywistość. Muszę troszkę posprzątać, muszę troszkę, wiecie, porobić to, co codziennie rano, chyba każda z nas. I odezwę się do Was, jak już tutaj główne ulice ogarnę. Tuptuś mój malutki. Śliczny mamusiowy tuptuś. Ach, ach, ach. Ach, ach, ach. No, ja już prawie wyglądam jak e, zorganizowany człowiek. <laughs> Jestem pomalowana, jeszcze co prawda nie ubrana, ale zaraz to zrobię. E, zrobiłam też obiad. Mówię to w dużym cudzysłowie, bo nie zrobiłam tego obiadu, ale go zamówiłam. Będę miała przed drugą e, grillowanego kurczaka tutaj e, od sąsiadki. No, pani jest z Tylic, ale nie jest bezpośrednio moją sąsiadką. I ma e, grillowane kurczaki w Zgorzelcu. Najlepsze kurczaki, e, jakie jadłam, grillowane, więc kurczaki na ujeździe u Ewy. Jakbyście kiedyś byli w Zgorzelcu, to polecam. Najlepsze kurczaki ever. To nie jest sponsorowane, kurczaki kupuję za swoje, ale od znajomej. <laughs> Dobra, kochani, idę zająć się małą, bo już się obudziła. Ubiorę się i pójdziemy na spacer. Przyszłam, bo chciałam Wam pokazać, bo widzę, że w komentarzach pojawiają się pytania odnośnie maskowania odrostów. I powiem Wam, że ja doświadczenia za dużego w, z tym opakowaniem nie mam, bo kupiłam je pierwszy raz z palet. Wcześniej miałam takiej zielonej puszce do, spray do maskowania odrostów z L'Oreala. I on jest ekstra, ale ciężko nim zrobić równo tutaj, wiecie, przy czole. Ładnie w przedziałki, bo sobie po prostu psikacie, a przy czole jest trochę mniej precyzyjny. Ale wzięłam na próbę wczoraj ten e, puder, cień, to taki cień jak do powiek. I to nałożone na tę gąbeczkę, która jest w zestawie, łatwiej sobie tutaj o wy zamaskować to mm, przy czole. Tylko kurczę, to brudzi. Musicie uważać. Tak sobie o na próbę i sobie po prostu wcieracie. I już wygląda, że jest zamaskowane. Nie jest to takie mocne, ale wystarczające. Widzicie? Ja bardziej chcę sobie takie, wiecie, te łyse placki <laughs> maskować tym. I się chowa tą gąbeczkę do środka. Także myślę, że spoko. Jak na razie wygląda to całkiem nieźle, nawet naturalnie. Śnieg zaczął znowu padać. Dawno nie było im padało, nie?
E, mam w ogóle dzień kuriera. Co chwilę przychodzi kurier i niestety nic dla mnie. Co chwilę przynosi paczki dla męża. Czasami tak bywa. Ale zawsze tak wygląda temat maskowania odrostów. Nie wiem, nie wiem, czy w ogóle coś widzieliście na tych moich czarnych włosach. Ale to też daje radę. Także jeżeli jeszcze nie próbowałyście nigdy mm, maskować odrostów yy, sprayami, widziałam nawet, że są maskary teraz w Rossmannie, ale tego nie używałam. Używałam spray, no i teraz to. Obie formy dają radę, ta jest trochę bardziej precyzyjna, tamta jest bardziej taka przypadkowa, ale wydaje mi się, że ładniej maskuje i naturalnie wygląda ten z L'Oreala. E, ale no mówię, ten jest bardziej precyzyjny tu przy czole. Obie formy są ok, zależy jaką sobie wybierzecie. Ta jest na pewno tańsza niż ta L'Oreala, bo ta L'Oreal chyba koło czterech dyszek kosztuje, trzydzieści parę. Bo to jest wydajne, to wiecie, no nie psikacie po całej głowie, tylko wiecie, paseczek przedziałka, to co widać, nie? Także warto mieć. Ja staram się zawsze coś takiego mieć, bo no siwe włosy u mnie to już widać. Starość nie radość. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć kilka słów o tych kropelkach samoopalających z Dax Cosmetics, bo wczoraj użyłam je pierwszy raz i tak, efekt jest bardzo, bardzo subtelny. Minimalnie jestem opalona. Ja wysmarowałam się łącznie z dekoltem, tym kremem i nawet tutaj ramionami, żeby to, chciałam, żeby to było w miarę równo. Yy, ale to jest bardzo subtelny efekt po pierwszym razie. Może dałam za dużo kremu, jeszcze nie mam, wiecie, doświadczenia w proporcjach. Może dałam trochę za dużo kremu, a, a za mało kropelek. Dzisiaj powtórzę proces. Yy, delikatnie śmierdzi to samoopalaczem. Wiecie, ten charakterystyczny zapach taki trochę spalenizny. Yy, nie jest to bardzo wyczuwalne i nie przeszkadzało mi to. Ale minimalnie jak się skupiałam, to czułam ten zapach nawet rano. Yy, ale też użyłam kremu, który był bezzapachowy. Więc yy, może gdyby krem miał zapach, gdyby był jakiś fajnie pachnący, to może tak nie byłoby to czuć. Ale nie przeszkadza, to nie jest, no wiecie, samoopalacz ma taki charakterystyczny zapach, e, ale czasami jest bardzo wyczuwalny i po prostu cała chałupa śmierdzi yy, spaloną skórą, taką, no tak śmieje się spaloną skórą, to jest taki charakterystyczny zapach. Yy, a tutaj nie było to takie wyczuwalne. I efekt był bardzo, bardzo subtelny, ale dobrze. Bo wiecie, no gdyby od razu zrobiła się kolor i jeszcze taki na przykład, którego byśmy nie chcieli, bo poszłoby w tonacje jakieś pomarańczowe, ceglane, czerwone, No to byłaby słabizna. Widzę, że ładne są te ton, ten kolor zrobił się taki cieplejszy, lekko żółtawy, więc dobrze to wyglądało. Trochę za delikatnie, chciałabym trochę mocniejszy efekt, ale po prostu dzisiaj całą operację powtórzę. I wiem, że po uzyskaniu takiego koloru, który się chce, najlepiej potem używać co dwa trzy dni jak gdyby powtóreczkę, żeby utrzymać ten efekt, więc no nie wiem, popróbuję. Opcja wydaje się fajna, nic mnie nie uczuliło, a tego się bałam, bo mam złe doświadczenia. Lat temu kilkanaście miałam samoopalacz z Nivea, kupiony w Niemczech. Pamiętam to do dzisiaj, bo to było w Sylwestra. Oczywiście Kasia, no miałam wtedy dwadzieścia lat, <laughs> gdzieś mniej więcej, e, popełniłam największy błąd. Szliśmy na imprezę sylwestrową i ja oczywiście chciałam pięknie wyglądać, więc wysmarowałam się samoopalaczem i wstałam rano w dniu Sylwestra i miałam całą skórę, ramiona, dekolt, plecy w takim ropnym wyprysku. Masakra. Jak ja siebie zobaczyłam, to byłam załamana. Wiecie, sukienka z dekoltem, yy, taką miałam przewidzianą wtedy na Sylwestra, to pamiętam po prostu, jakby to było wczoraj, a ja mam całe ciało w plamach i w takich, wiecie, jak pryszcze to wygląda, no tragedia, ja byłam załamana, yy, a wysmarowałam się cała maścią ze sterydem. Yy, jakoś to załagodziło, przynajmniej zeszły ten wyprysk do wieczora. Smarowałam się po prostu co chwilę, pewnie tak nie można, ale ja byłam zdesperowana, więc te wypryski mi zeszły, ale miałam mimo wszystko zaczerwienienia i plamy w tych miejscach, więc się makijażem przykrywałam. Trochę było widać, ale no opanowałam sytuację, ale miałam taki uraz do samoopalacza po tamtej akcji, że ja przez kilkanaście lat w ogóle nie chciałam słyszeć o samoopalaczach. Ich nie używałam. No i teraz widzę, że to jest tak popularne. Jak sobie pomyślałam, wiecie, te samoopalacze piętnaście lat temu, a te teraz, to pewnie są dwie różne bajki. Więc zaczęłam od tych kropelek i nic mnie nie uczuliło, więc jestem zadowolona. Dzisiaj poproszę męża wieczorem, żeby mi pomógł nałożyć w piance, pokażę Wam później jakich, a może już pokazywałam kiedyś, w piance taki mm, samoopalacz na całe ciało i też mam zamiar się troszkę w ten sposób opalić, bo nie chcę iść na solarium, boję się tego solarium, to jest niezdrowe, to uszkadza skórę. <clears throat> Pewnie to też poszła ta technologia do przodu i może to jest lepsze w tym momencie, może już tak nie niszczy. No dajcie znać, jak macie doświadczenia z solarium, jak to wygląda, czy... Ale wydaje mi się, że i tak będzie niszczyć. Ale ja nawet opalać się lubię. Ja lubię być brązowa. No latem też chodzę zawsze opalona.
Po prostu lubię. Dobrze się czuję, jak jestem taka cieplejsza, taka bardziej brązowa. Zresztą ja cały rok używam dosyć dużo bronzera. No, tak mam. <laughs> E, dobra, kochani, bo się rozgadałam. Lecę. Dokleiłam sobie jeszcze rzęsy. Powiem Wam, że mam coraz większą wprawę w tych rzęsach. A, patrzę, co pies robi. E, mam coraz większą wprawę w tych rzęsach, ale no, jeszcze metoda jest do dopracowania. Dokleiłam sobie tylko tak pół, do połowy oka, żeby tak trochę wyciągnąć je do góry. No, nawet podoba mi się ten efekt. Tak całego to nie wiem, czy bym... No, na imprezę to całe tak, ale tak to tylko takie zewnętrzne. Takie długaśne sobie dokleiłam, bo ja swoje mam bardzo długie, więc jak doklejam takie yy, krótsze, to tylko zagęszcza, a jak chcę sobie wyciągnąć oko, to muszą być dłuższe od tych, co mamy. Więc dzisiaj takie... No ja mam... Widać, ja mam szesnastki. To już jest kawał rzęsy. Miałyśmy iść na spacer, ale widzę, że pogoda z minuty na minutę to jest coraz gorsza. Sypie śniegiem tak. Jak przygotowuję, to od razu pokażę Wam, jak ja robię sobie herbatę zimową. E, I mam tak. Wersje są różne, w zależności od tego, co mam, ale na pewno damy miód. Mam tutaj suszoną żurawinę i suszoną pigwę, ale one są suszone tylko dlatego, że już się zaczęły psuć mi owoce w opakowaniu i no, żeby się nie zmarnowały, to je ususzyliśmy. E, oczywiście wyrzuciliśmy te, które się psuły, tak? Tylko te dobre ususzyliśmy. E, ale jeszcze na pewno możecie kupić w Biedronce czy w Lidlu świeże opakowania, e, świeżą e, żurawinę w opakowaniach, o to mi chodziło. E, więc zawsze sobie daję, więc do tej herbaty wrzucimy może ze cztery. Wrzucę też kawałek suszonej pigwy, bo mam, to mogę wrzucić. E, goździki i kora cynamonu. To już sobie tu przygotowałam. Goździki wbijam w pomarańczkę. Po pierwsze, bo ładnie to wygląda, a po drugie, bo nie latają po kubku te goździki. Imbir.
Kora cynamonu, wrzucę tylko jeden kawałek. No i co? I jeszcze tylko ten miód, ale to poczekam, jak jeszcze trochę przestygnie ta herbata, żeby nie tracić właściwości zdrowotnych miodu. To już wyrzucamy. Och, nie i... Instagramowo oczywiście mi się nabrudziło. <laughs> I tak to się prezentuje. Jeszcze obrócę, żeby ładniej wyglądało. Nie, nie chcę się obrócić. O. Pokaż się, myszko, tutaj. Bo ty jesteś małą gwiazdeczką na tym YouTubie moim teraz. Moją małą gwiazdeczką. <laughs> Przed chwilą byli moi rodzice, bo przywieźli Olusia ze szkoły. I przywieźli też prezenty dla dzieciaków na Mikołaja. <clears throat> Ale ja dostałam prezent. Cały słoik pomarańczy w takim syropie z goździkami do świątecznej zimowej herbaty. Mama wie, jak my bardzo lubimy pić zimowe herbaty i zaopatrzyła nas. Wcześniej dostałam taki mniejszy słoik i on poszedł momentalnie, więc teraz dostałam cały duży słoik. Najlepszy prezent. <laughs> Także my czekamy teraz jeszcze na Wojtka z obiadem, <laughs> kupnym kurczakiem, yy, ale taki dobry jest ten kurczaczek, że mm, także czekamy na niego. Chciałabym jeszcze dzisiaj zaczepić światełka tutaj na zewnątrz, e, ale nie wiem, czy Wojtek pamiętał i kupił trytytki, bo ja światełka wczoraj kupiłam, ale nie kupiłam żadnych trytytek, żeby czymś to przymocować. E, a myślałam, że może w domu jeszcze jakieś są. No niestety już nic nie ma, więc e, jak pamiętał i kupił, no to nawet jeszcze dzisiaj zaczepimy te światełka i już byłoby tak coraz bardziej świątecznie. Tak samo dzisiaj też przed domem na... To pies kichnął, jakbyście słyszeli. Nie, to kaszlnął, kichnął. W każdym razie to pies. Co się stało, Ruda? <laughs> Yy... Chcę jeszcze na ganku przed domem dzisiaj zapalić światełka. Jutro Mikołaj, to myślę, że to jest dobry czas na yy, już zapalenie tych ozdób. Tak samo widziałam, że trochę dalej sąsiedzi już takie gwiazdy trzy D przed domem powiesili, także widzę, że już ludzie zaczynają wyciągać ozdoby. E, także my też dzisiaj może już dołączymy. I zobaczymy, bo jeszcze bym chciała, żeby ściągnął ze strychu już ozdoby, poprzeglądać je, ale nie wiem, czy na wszystko przyjdzie dzisiaj czas, więc yy, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. Na razie czekamy, zjemy i yy, A no i kalendarz adwentowy jeszcze z Oleczkiem muszę otworzyć. No przecież to najważniejszy element dnia. <laughs> Nareszcie pomału i u nas zaczyna gościć klimat świąt. Pokażę wam wejście do domu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Podejdę, żeby się zaświeciło.
A co tu się stało?
A co się stało?
Ktoś kopał.
Nic nie wiem, tam jakiś duży pies biega. Może to on kopał.
To biega?
To jakiś wielki pies tam biega.
Możliwe, że to on kopał.
A co, jakąś dziurę wykopała?
No.
To może ten pies, zobacz, tam taki wielki, nie wiem, może komuś uciekł. Co to za pies? Pewnie do Rudej, bo jej się cieczka szykuje.
Gdzie ten pies?
No tam, zobacz. Około kościoła jakiś wilczur.
Gdzie?
No już pobiegł w stronę sołtysowej.
No to co ty co, Irka pies.
Taki małe wejście. Dzisiaj Wojtek jeszcze dokupił tą gwiazdę. Pięknie, taki klimacik. Akurat ja się tutaj ruszam i się latarynki zaświecają, ale jakbym się nie ruszała, to zgasną i jest pięknie. Super to wygląda. A tak wygląda tył tutaj za balią. Myślałam, że uda nam się zrobić tu i tu, ale one się nie łączą ze sobą i każdą trzeba podpiąć osobno, więc jest góra i dół. Też super. O, pięknie. Jak będzie już całkiem ciemno, będzie super. Olinek, pokaż, jak jesteś gotowy na sanki. Czapa jest, komin, rękawice narciarskie, kombinezon cały.
Jestem!
Leć, zabezpieczony, super. Idź się bawić.
Bum, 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 bum.
<laughs> Na saneczki. Pokażę Wam takie przykładowe, drobne zakupy, co my kupujemy w Niemczech. Eee, <clears throat> powiem Wam, że czasy, kiedy opłacało się jeździć do Niemiec, były tam rzeczy inne, które niespotykane w Polsce, już dawno minęły, więc generalnie nie mają w sklepach dokładnie to samo, co my, a często my mamy lepsze i tańsze, więc jakoś specjalnie na zakupy do Niemiec nie jeździmy. Eee, ale lubimy na przykład stamtąd pastę do zębów. I wziął dzisiaj Wojtek taką, taką i, i lakalut. Także wziął Olusiowi mambę, bo będzie można mu włożyć czy do kalendarza, czy nawet do szkoły dać taki słodycz. Wziął mu o takie Oreo jakieś śnieżne, e, świąteczne, nowe i takie podwójne. On bardzo lubi Oreo, więc e, to mu wziął. E, dwie szyneczki takie długo dojrzewające. Tu są serki do burgerów.
Takie, no wiecie, takie pakowane folie pojedyncze. Dwie takie peklowane słoninki. Na nich można je smażyć, a one są nawet w takich cieniutko pokrojonych plasterkach, posypane solą, same smaczne, więc dwie takie słoninki wziął. Yy, serki yy, pleśniowe. Taki, taki i taki. Wszystkie z niebieską pleśnią. Wzi- mamy w sobotę gości, bo robimy małą imprezę w domu, więc yy, wziął takie oliwki z ostrymi papryczkami. Takie, wziął oliwki takie suszone, to wędzone są. Kalamata. Yy, ogóreczki. O, tutaj wziął mi sześć yy, pomidorów w puszkach, bo to zawsze się przydaje, to schodzi jak woda w domu, czy do zupy, czy do sosu, czy do pizzy, no do wielu, wielu rzeczy można wykorzystać, więc staramy się zawsze mieć pomidory w puszkach w domu. Wziął mi dwa płyny do płukania, ketchup i jeszcze taki duży proszek, bo mi się skończył Lenor do kolorów. I to chyba wszystko, Wojtek, nie? Co kupowałeś? Tak. Co kupiłeś? A, no jeszcze y, żwirek dla kotów, no ale to nic ciekawego. Także takie drobne zakupy w Niemczech. Akurat fa- takie faktycznie, co my kupujemy e, u naszych zachodnich sąsiadów. Tak jak wam mówiłam, czasy, kiedy, wiecie, Niemcy mieli towary u nas niedostępne albo coś takiego innego, już dawno minęły. Oni mają dokładnie to, co my, yy, czasami nawet mniej. My mamy często rzeczy smaczniejsze, nie wszystko nam smakuje od nich. Yy, z takich rzeczy, co dużo ludzi kupuje, to też te sałatki takie ziemniaczane, typowo niemieckie. My akurat ich nie, za nimi nie przepadamy, więc ich nie kupujemy. Yy, co jeszcze takiego z Niemiec? Nie wiem, chyba nie jest to... Wiecie co, może to też jest dla nas, bo yy, my mieszkamy tutaj po sąsiedzku, więc to nic nie jest takiego odkrywczego. Jakbyśmy pewnie byli gdzieś z Białegostoku, no to byłoby wszystko ciekawe, bo każda czekolada, każda kawa, wszystko byłoby inne i takie, tak jak my jedziemy, nie wiem, do Włoch, czy, czy na Ukrainę, czy gdziekolwiek i towary tamte są ciekawe, bo ich na co dzień nie mamy. Także pokazałam wam takie zwyczajowe zakupy nasze tutaj z Görlitz. No, do dzieła. Co tam dzisiaj w piątce jest? No pokaż.
To.
Zdrapka, czyli szansa na zostanie milionerem i guma mamba. Nie ma piątki.
A to?
<laughs> Jest, piątka jest.
Ech.
Szokobąsik.
O, to ty lubisz te cukierki.
Szokobąsik. I czekaj.
Jakie masz czyste rączki od mazaków. Smacznego.
Mamuś.
A, no tak. Nasza zabawa. Ja jedną ręką to nie wiem, czy nam się uda. Czekaj, żeby nam się nie rozerwało.
Ale samemu zrobię.
Podejdź do mnie o krok.
Mm.
<laughs> Rozerwało się. Dobra, dawaj jeszcze Milkę.
Konik.
Na biegunach. Super. Smacznego.
Ciku, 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 ciku.
Wymyśliłam, że będę sobie chować do takiego złotego pudełeczka tą biżuterię.
Co tu jest?
Eee, no taka gąbeczka to jest, kochanie.
Aha, a to?
To też są gąbeczki na pierścionki. O, i sobie zaraz pochowam te z wczoraj. Kolczyki nawet założyłam teraz. A jaki dzisiaj numerek jest? Pięć.
Pięć.
O, taki malutki. To otworzysz?
To ja otworzę, ja otworzę.
No to dobra, to dawaj.
Małym palcem. To jest ma małe. Albo jednak...
Co to jest?
No
Zawieszka chyba. Do łańcuszka. Dobra, wyciągniemy i zaraz wam pokażemy. Śliczne, tak się mieni, to jest zawieszka do łańcuszka. Naprawdę śliczne. O. Teraz widać, piękna.
A da się to w ogóle wyciągnąć?
No da się, ale nie będziemy wyciągać. Powkładam sobie tutaj i będę zbierać w tym pudełeczku. Do tej pory to plus kolczyki, które mam aktualnie na sobie. O, my jak co wieczór na macie, ale chciałam wam pokazać. Mówię do Olka, dlaczego wszystkie spodnie masz z dziurą na kolanie? I wiecie, co oni robią w szkole? Rozpędzają się yy, i na kolanach po korytarzu jeżdżą.
O, mogę pokazać?
O tak to robią, patrzcie. No właśnie. I teraz już wiem, dlaczego mój syn ma wszystkie spodnie dziurawe na, na kolanach. Sakra.
I, i srebrne.
Co ja się mam z nim? Julka, te... Julka też na kolanach. Też, tak, Juleczko, nie? No. Też sobie na kolankach szoruje. Patrzcie, jak próbuje, jak walczy.
No, co?
No bo ona chce się przewrócić.
Wal.
Czasami jej się udaje przewrócić na plecy.
No to Julcia, proszę.
Nie, nie, nie.
My jak każdego wieczora spędzamy <laughs> go na podłodze. O, tutaj mam Julcie na macie edukacyjnej zabaweczki. No i tak spędzamy wieczór. Za chwilę standardowo pójdzie się kąpać, nakarmimy i pójdzie Lulu. Także kończę na dzisiaj. Usiądę, zmontuję, żebyście na rano mieli vloga. Widzimy się jutro. Na razie.